Vlad and Niki.
O! Alice! Och! Och! Nie, Alice? Gdzie jest Alice? Och, mała Alice! Och! Alice! Och! Chwileczkę, to nie jest Alice! Muszę znaleźć Alice! Ach, Alice! Och! Alice? Ajajajaj! Wiem, posprzątajmy! Super! Ach, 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 ach! To nie jest Alice! Gdzie jest Alice? Och! Wow! Tak! Alice, juhu! To nie jest Alice! Och! Gdzie jest Alice? Och! O nie! Alice jest w niebezpieczeństwie! Och, Alice! Nie należy zostawiać dzieci samych! Och, to nie jest Alice znowu!
Ach, ach, nie mogę znaleźć Alice. Ach! Alice! Leo? Ale to nie Alice. Ach. Ach, Alice? Bądź szczęśliwa, bądź szczęśliwa. Och, Alice! Niki? Och. Ha, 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 ha. Zawsze zajmuj się swoim rodzeństwem. Okej.
Chris, pomożesz mi? Tak. Banan?
Aha.
Okej. Piątka. Chris, pomożesz mi z Alice? Musisz dać jej jeść, poczytać jej książkę, kupić nowe ubrania, pobawić się zabawkami, pójść na spacer i położyć ją spać.
Okej, mamusiu. Alice, patrz! Pies! Żyrafa! Słoń! Panda! Tygrys! Zabawki zrobione!
Wybierzmy książkę.
Widzę kaczkę! Niedźwiedzie, pociągi, piłki, psy, auto, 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 auto. Mua. Czytanie książek? Okej. O! To dla Alice. Bip, bip.
To dla Alice. Mamo, chcę auto.
Okej.
O, to. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Pograjmy na instrumencie. O, moje dzieci. Usiądźcie, proszę. La, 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 la.
Kto będzie szybszy? Alice wygrała.
Lubisz zjeżdżalnię? <laughs> Podoba ci się?
Okej.
Czas na obiad. Usiądź, proszę.
1, 2, 3, 4. Pycha. Smaczne? Jedzenie? Okej.
Czas do łóżka.
Dobranoc, Alice. Położenie do łóżka? Okej.
Jesteś takim dobrym braciszkiem. Pa, pa!
Pa, pa.